Dzień dobry Państwu, kłania się Dzidek Teraz. Relacja z pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, Baltic Hub, e, święto wszystkich świętych, także specyficzny e, dzień w kalendarzu. Natomiast proszę Państwa, e, odwiedziłem Baltic Hub, korzystając z tego, że jadę na cmentarz, e, skorzystałem z takiej możliwości, podjechałem na Baltic Hub, żeby zobaczyć, co się dzieje w sprawie wyładunku suwnic z statku. I tak jak, proszę Państwa, Państwo widzą, w tej chwili, proszę Państwa, na placu nie dzieje się nic. Widać, że prace zostały wstrzymane. Ja postaram się jeszcze troszeczkę tutaj zoomem. Prace zostały wstrzymane, proszę Państwa. Ma, ma to nie tyle co związek, co ze, myślę, że z dzisiejszym świętem, co z pogodą. Strasznie mocno wieje wiatr, porwisty wiatr. No i myślę, że to jest, to jest główna przyczyna, dla, dlaczego w dniu dzisiejszym prace nie odbywają się. Wiadomo, że postój takiego statku to są olbrzymie pieniądze, także uważam, że główną i jedyną przyczyną, dla której nic, dla której nic się nie dzieje, proszę Państwa, na Baltic Hub, to są właśnie bardzo niesprzyjające warunki atmosferyczne. Bardzo mocno, bardzo mocny wiatr porwisty tutaj na, na lądzie, a możemy sobie wyobrazić na wysokości czterdziestu, pięćdziesięciu czy siedemdziesięciu metrów nad ziemią, ten wiatr jest znacznie spotęgowany. Ja Państwu tak po, po, pokrótce przedstawię, przedstawię, jak wygląda właśnie sytuacja na plaży. Proszę zobaczyć piękny widok plaży na Stogach. Ten pyłek unosi się nad, nad plażą. Proszę się przyjrzeć, zobaczyć. Wygląda to jak niemalże na pustyni. Mam nadzieję, że słyszą Państwo właśnie wiatr, jaki tutaj nas mnie dobiega. I jeszcze przedstawię Państwu, nadal pokażę Państwu jeszcze, proszę Państwa, terminal. Myślę, myślę, uważam, że to jest najciekawsza rzecz, jaką właśnie Państwa interesuje. Natomiast plaża to jest drugorzędna, drugorzędna rzecz. Tak jak Państwo widzą, na plaży, na terminalu nic się nie dzieje, roboty zostały w ogóle jakiekolwiek wstrzymane.
Wszystkich Świętych, to znaczy, że specyficzny, tak jak powiedziałem, dzień w kalendarzu, w kulturze chrześcijańskiej. Natomiast, tak jak mówię, tutaj myślę, żeby warunki były nieco bardziej sprzyjające, na pewno te suwnice byłyby rozładowywane. Ja w dniu jutrzejszym być na Baltic Hub raczej nie będę. Mam inne plany związane właśnie z, z tym świętem, z wyjazdem do, do najbliższej rodziny, także niestety nie będę. Natomiast tutaj widziałem chłopaków z e, reporter, reporterów dwadzieścia cztery. Myślę, że oni nie odpuszczą takiej gratki i nadal będą e, przyjeżdżali właśnie na Baltic Hub. Ja jestem bardzo ciekawy, czy w dniu jutrzejszym e, pogoda poprawi się, poprawi się na tyle, że będzie możliwość właśnie wyładunku tych suwnic. Te suwnice, jak Państwo doskonale wiedzą z moich czy też innych relacji, dwudziestego siódmego października przypłynęły z Chin w takim stanie, jak właśnie Państwo je w tej chwili widzą, czyli bardzo rzadkie, bardzo rzadko takie transporty się zdarzają, że suwnice już złożone przypływają właśnie do miejsca docelowego. Zazwyczaj jest to, że suwnice, suwnice są rozłożone i dopiero w porcie, w miejscu docelowym są składane. Natomiast ja jestem pełen bardzo podziwu, tak jak mówiłem w poprzednich filmach, transportu tego statku, no rzecz nie, nie, niespotykana, takie ogromne suwnice, no i proszę zobaczyć, przypłynęły tyle mil, tyle tysięcy mil morskich. Ja pokażę jeszcze Państwu tutaj plażę, może, może wodę, jak no taka, nie, taka niespokojna. Proszę zobaczyć, jaki, jaki to jest wiatr tu na dole, natomiast tak jak mówiłem, u góry ten wiatr jest znacznie, znacznie silniejszy. Proszę zobaczyć, proszę zobaczyć plaża, taki krajobraz, e, krajobraz, proszę Państwa, nieco kosmiczny, jak wiatr mocniej zawieje, e, od razu widać ten unoszący się pyłek. E, także myślę, że bardzo fajny, bardzo fajny widok. Powoli, powoli będę kończył dzisiejszą relację. E, tak jak mówiłem, ja też specjalnie nie mam aż tyle czasu, żeby, żeby proszę Państwa, być tutaj na Baltic Hub. Mam, mam swoje również sprawy rodzinne, tak jak każdy z nas. No i, i tak jak mówiłem, w dniu dzisiejszym to jest moja na pewno ostatnia relacja. W dniu jutrzejszym z pewnością nie będę.
na, na Baltic Hub. Ewentualnie wtedy dopiero pojutrze jest taka możliwość, że, że postaram się dla Państwa zrobić relację właśnie z rozładunku tych czterech suwnic. Ja jestem bardzo ciekawy, ta jedna suwnica już jest wyładowana, natomiast trzy pozostałe suwnice nadal czekają na statku, czekają na wy-, wyładunek, na wyładunek. Natomiast wiedzą Państwo, te suwnice są w statku po prostu tak spychane. Je się zsuwa. Są takie specjalne podłożone, podłożone, jakby powiedzieć, belki takie mocne i po tych belkach właśnie szyny. I po tych szynach właśnie te suwnice są e, wsuwane. Proszę sobie wyobrazić, proszę Państwa, tak jak mówiłem, praktycznie podkreślam to w każdej relacji, każda z tych suwnic e, waży niemal dwa tysiące ton, czyli jaka to jest bardzo poważna mm, operacja. Także tak to wygląda. Tu ostatnie spojrzenie jeszcze na terminal kontenerowy. Jak Państwo widzą, wszystkie suwnice w dniu dzisiejszym raczej nie pracują. Wczoraj pokazałem Państwu, jak te suwnice poruszają się, jak te kontenery fruwają, proszę Państwa, na tych suwnicach. Także bardzo fajny widok, uważam. Natomiast w dniu dzisiejszym, tak jak mówiłem, wszystko, wszystko jest uśpione, żadnych, żadnej pracy nie widać. Także dziękuję Państwu za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału Dzidek Teraz. Jeżeli ktoś w miarę często ogląda moje filmy, a jeszcze tego nie zrobił, tak jak mówię, zapraszam szczerze do subskrypcji kanału Dzidek Teraz. W razie gdyby film się podobał, czy, czy, czy no gdyby się podobał film, zapraszam również Państwa do lajkowania, do postawienia łapeczki do góry. No i jeżeli jakieś pytanie się nasuwa, zapraszam do, do komentarzy. Myślę, że w dziale komentarzy dostaniemy wszystkie odpowiedzi na nurtujące nas pytania. Pozdrawiam serdecznie. Dzidek Teraz, pierwszy listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego. Do widzenia, cześć.